Pobudka, pobudka, wstajemy, wstajemy. W tym nagraniu zwracam się do osób w każdym wieku, ale szczególnie do osób starszych. I nie chcę prawić morały, bo przecież każdy z nas ma jakieś swoje życiowe doświadczenie, swoją życiową mądrość. A morały, piękne słówka są jak kamienie rzucane na wodę, które powodują jakiś tam efekt rozszerzających się kół, które prędzej czy później nikną w tafli wody. I nic po nich nie zostaje. I tak samo jest z tymi morałami, z tymi pięknymi słówkami, które jeżeli tylko pozostaną pięknymi słówkami, po prostu zgasną. I żadnego pożytku z nich nie ma. Ale powiesz, po co ty to mówisz w ogóle? Dlaczego ty to w ogóle tutaj nagrywasz? Wiesz co, nie dlatego, że mi ktoś płaci za to, bo nie zarabiam na tym. Ale mówię to dlatego, bo widziałem ludzi wyrzuconych poza nawias społeczeństwa, ludzi starszych. Widziałem ludzi starszych, którzy są ludźmi samotnymi, totalnie samotnymi. Widziałem ludzi, którzy zostali wyrzuceni przez własne dzieci. Widziałem ludzi, którzy kompletnie nie mają dokąd pójść. Widziałem smutek na twarzy tych ludzi. I kiedy nawet pytałem, czy chcielibyście coś w swoim życiu zmienić, może i by chcieli, ale to jest nierealne, mówią. Nierealne. Powiem ci tak, jest to nierealne, jeżeli opiera się to tylko właśnie na słowach. Jeżeli wcześniej padały słowa, słuchaj, jak się budzisz rano, to podziękuj za ten dzień. Powiedz, że to będzie najpiękniejszy dzień, że to będzie cudowny dzień. I tak mówisz codziennie, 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 przez jeden dzień, przez drugi, przez trzeci, przez czwarty, a później, kiedy nic się nie dzieje, bo zazwyczaj nic się nie dzieje, dopada cię frustracja, zniechęcenie.
W końcu złość, smutek. A w końcu machasz ręką i mówisz, to nie działa. No pewnie, że nie. No pewnie, że to nie działa. Jak ma zadziałać? <clears throat> Jak ma zadziałać? A wiesz, co jest największym dramatem? Co jest największym dramatem? Szczególnie właśnie wśród ludzi starszych. Dramatem jest to, że nie wiedzą, że to wszystko może ulec zmianie i to natychmiast. A dlaczego? Bo nie wiedzą, czym jest ukończone dzieło krzyża. Bo nie wiedzą, co wysłużył dla ciebie i dla mnie Jezus w ukończonym dziele krzyża właśnie. Bo nie rozumieją tego. I to jest największy dramat. Bo wydaje się, że już życie nie może wyglądać inaczej. Bo jak ma wyglądać inaczej, jak jest coraz mniej czasu? Jak człowiek młody, to jeszcze coś tam może zmienić, jeszcze coś może się zmienić. Nawet jeżeli został poraniony, to czas leczy rany. Czas leczy rany? Tak się mówi. <clears throat> Ale kiedy człowiek ma wiele już lat na swoim koncie, to jaki czas przed nim, żeby te rany uleczył? Jaki? A czy tak naprawdę, jeżeli dotyczy to nawet młodszych ludzi, czy ten czas tak naprawdę leczy rany? Zabliźnia. Owszem, ale czy leczy? W różnych okolicznościach te rany się odzywają. Te rany pozostają jak trauma, której człowiek się boi. Boi się ponownie doświadczyć tej traumy. No więc jak to jest wyleczone? Jak? A wiesz, kto najczęściej posłuży się twoją raną do tego, żeby ci zadać ból? Żeby ci zadać cierpienie? Właśnie niejednokrotnie Są to najbliżsi. Rodzina, dzieci, najbliższe osoby, bo wiadomo, że im dalsze osoby w twoim takim kręgu osób bliskich, im dalsze te osoby, tym mniejsza wydaje się być rana. Ale te najbliższe osoby ranią najbardziej. A zdrada w tym wszystkim ma niejedno imię, bo nie chodzi też, że doświadczy zdrady w sensie seksualnym. Ale zdrada ma niejedno imię. I niejednokrotnie jest to udziałem codzienności. Zdrada może być udziałem codzienności. I niejednokrotnie trudno się jest rano budzić z uśmiechem na twarzy. Naprawdę niejednokrotnie. Trudno. I niejednokrotnie ma się ochotę nie obudzić się więcej. Tak. Tak wygląda często życie ludzi w podeszłym wieku. Dlatego mówię to, bo widziałem łzy, których wydaje się, że nic i nikt otrzeć z oczów nie może. Ale tak nie jest. Tak nie jest. Jest tak tylko wtedy, kiedy nie znasz tego, czego dokonał Jezus w ukończonym dziele krzyża. I wiem, że tego czasu nie ma na to, żeby odkładać na później. A, dobra, może jutro. Ale wiesz, że jutro może nie nadejść. Powiem ci inaczej. Co masz do stracenia? Żeby nie, mówię już, podjąć decyzję jakąkolwiek. Tak, zmienię to wszystko. Pójdę za tym. Nie. Ale żeby się przekonać, czy to jest prawda. Żeby spróbować, czy tak naprawdę jest. Czy jest możliwe, żeby się cieszyć codziennością? Żeby nosić w sobie radość na co dzień? Żeby życie nagle stało się sensem? Żeby śmierć stała się sensem? Żeby życie i śmierć miało swój sens? Swoją radość? Żeby nawet w śmierci upatrywać radość? No tak, chyba upatrywać w śmierci to, że w końcu koniec tego cierpienia.
Żeby śmierć była ucieczką od tej codzienności, bo mam już jej dosyć. Słuchaj, wcale tak być nie musi. Naprawdę. Dlatego zwracam się szczególnie do osób starszych. A jeżeli ty jesteś młodą osobą i oglądasz to, a masz, nie wiem, starszych swoich rodziców, może babcię i dziadka, i wiesz, że może ich życie nie jest łatwe. Może niejednokrotnie widziałeś, jak po kryjomu płakali. Może wyczuwasz, że żyją na zaciśniętych zębach. Powiedz im to. Przekaż im, że to tak być nie musi. W pojedynkę nie jest łatwo. Często to podkreślam. Nie jest łatwo. Ale nie musisz iść w pojedynkę. Naprawdę nie musisz. Jest wiele, wiele osób, które naprawdę potrzebują i pomocy, i tej zmiany po to, żeby doświadczać tej radości. Po to, żeby życie było zupełnie inne, zupełnie innym sensem się kierowało życie. Dlatego zachęcam Cię, nie czekaj do jutra. Nie czekaj. Wiesz, jeżeli będziesz odchodził z tego świata, to niech to będzie tak, że łzy, które będziesz miał w oczach wtedy, to nie będą łzy dramatu, łzy zniechęcenia, łzy porażki, łzy zwątpienia i łzy beznadziejności. Ale będą to łzy z radości, że wracasz do domu Ojca, ale łzy też tego, że dlaczego tak późno to poznałem. Dlaczego tak późno? Ale chociaż, jak to się mówi, lepiej później niż wcale. Niż wcale. Dlatego nie czekaj. Nie czekaj do jutra. Bo ty jutro możesz być, nawet nie jutro, ale jeszcze dzisiaj, możesz być tym, który będzie mówił dokładnie te same słowa, co ja teraz mówię. Nie czekaj do jutra. Nie czekaj. Bo widzisz, To nie chodzi o słowa, ale chodzi o owoce, które pojawią się w twoim życiu. Owoce, którymi będziesz się karmił na co dzień, które będą słodkie, które będą cudowne i które będą sprawiały ci potężną radość, które dadzą ci sens. Choćby to życie było już tylko takim malutkim odcinkiem. To będzie to najpiękniejszy odcinek, najpiękniejszy czas twojego życia. I tymi owocami będziesz się dzielił z innymi, z ochotą i z radością i nigdy nie zabraknie ich w twoim życiu. Nigdy. Im więcej ich będziesz rozdawał, tym będzie ich jeszcze więcej. Naprawdę. Pozwól sobie na to. Pozwól sobie na to, żeby się o tym przekonać. Naprawdę, pozwól sobie. Bo jeżeli sobie nie pozwolisz, żeby się o tym przekonać, to jak masz się przekonać, czy jest to prawda? Czy warto? Czy warto? Naprawdę Jezus wysłużył i dokonał dla nas niesamowitych rzeczy. Dramatem jest to, że nie potrafisz z tego korzystać, że nie potrafisz tym żyć, że nie doświadczasz tych niesamowitych owoców. Niesamowitych owoców. Że życie może być zupełnie inne, choćby nawet miało trwać już tylko niedługi czas. I z tym przesłaniem dzisiaj kończę, życząc Ci oczywiście cudownego dnia. Amen.